Jak dobrze widzicie na załączonym obrazku, koncerty we Wrocławiu, Łodzi, Gdańsku i Poznaniu są już wyprzedane, ale dodaliśmy jeden nowy koncert w Gdańsku i w Krakowie, Koszalinie, Katowicach oraz Warszawie dalej są dostępne bilety koncertowe. Napiszcie w komentarzu, kto już ma swój bilet i kto zamierza przyjść na koncert do mnie. Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia.
Przepraszam.
Witam serdecznie, uciekamy z więzienia z Leonidasem oraz Olkowskim.
Olkowski jest gotowy do ucieczki z więzienia.
Ustawić się na pozycję, ustawić się na pozycję.
Jestem!
O tak.
Ja też jestem. O, co jest?
Ej, co jest?
Ja mam do nich nawalać?
Ty. Nie, to byli przyjaciele.
Nie.
Nie no, chyba nie.
Nie?
No gdzie?
Serio? Ja się kręcę, widzowie.
O co chodzi?
Nie wiem. <laughs>
<laughs>
Nowa figurka Paliona z prawdziwego życia jest już dostępna na Palion Style. Kolejna piękna nowość, to już jest druga figurka od Paliona. Zapraszam serdecznie na Palion Style. No dobra, teraz tak już na serio, jesteśmy nad więzieniem, nadlatujemy na dnie ze spadochronem i musimy wydostać się z więzienia poprzez nasze siły i uciec policja. Mamy 4 gwiazdki, więc nie wiem, czy to będzie takie łatwe. Lecimy, dawajcie na ten budynek na końcu. Za mną! Tutaj, o kurde, zestrzelą nas. Tutaj. Tu na prawo, tu na prawo.
Oło!
Nie, co jest? Ale mną przesunęło! Nie! Żyję? Żyję, ale co to za życie? Dobra, ledwo żyję, ledwo żyję. Ej, ledwo żyję. Potrzebuję szybko zdrowie, amunicja, pancerz. Dobra, czekajcie, czekajcie. Przekąski. Dobra, mam full życie. Dobra, jesteście gotowi?
A, no ja jestem, już walczę!
Dobra, pora uciec z więzienia, a was zapraszam, widzowie, na koncerty oraz na Palion Style, bo są nowe rzeczy piękne. No i napiszcie, z kim widzę się na koncertach. Jestem bardzo ciekawy. Nie, nie o kurde, jak ale spada. O, ale spadł. Dobra, schodzimy. Idę tam do Olka, nie wiem, gdzie jest Leonidas tylko.
No tu blisko.
O kurde. O kurde. O kurde, strzelają do mnie. Dobra, leży, leży, leży. Leci w dół, leci w dół. Schodzimy, schodzimy. Olek! Musimy się stąd wydostać! Dobra, elegancko, ale się wślizgnąłem. Dobra, jesteśmy w trójkę, super. Dobra, chłopaki, jaka jest akcja? Gdzie idziemy? Helikopter. O, dobrze, ze snajperki, tak jest. Dawaj ze snajpy do niego.
Ale ja nawalam i on nie ginie.
O kurde. Strzelaj do tyłu, do tyłu, ten tylni. Będzie łatwiej, żeby spadł. O, tutaj. O kurde!
Kolejny leci!
Kto ma bazukę? Dawaj, tu najlepiej strzelać, patrz, w te kółko z tyłu, widzisz? On od razu spada wtedy.
A, okej.
Te mini śmigiełko. I patrz, strzelaj, no strzelaj tam cały czas, w te mini śmigiełko, widzisz?
O, faktycznie! A.
O kurde, typek obok mnie! Dobra, do góry, dawajcie za mną, dawajcie za mną! Let's go, let's go, let's go, uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Biegnę, no biegnę!
Dobra. Gdzie jest helikopter? Słyszę.
Ej, jak się zachowywać Gdzie?
Dwa są!
A widzę! Strzelam do śmigła! Leci, leci jedno, super, super. Ej! Patrzcie, jest rozwalony helikopter.
Co?
Muszę, dobra, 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 szybko, ale to jest wszystko. Pancerz.
Dobra, tylko żebyś się...
Gdzie my w ogóle idziemy? Ja nigdy w
Nie możemy się uderzyć.
No
więzieniu nie byłem, nie chcę
Czekamy na Leona.
musimy jakby wyjść.
zachować.
Czekamy na Leona.
Idę, idę, idę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, biegniemy. Ja cię kręcę, ja czuję adrenalinę. Chyba nie tam, Olek, nie tam!
Czekaj!
Tam gdzie Leon.
Nad nami!
Tam gdzie Leon, tędy, tędy, tędy. Dobra, gdzie są ludzie? Policja! Policja! Ja cię kręcę. Ile ludzi, ile policji.
O kurde, nie!
Dobra, elegancko. Hello, hello, jest tu ktoś?
Uważaj, żebyśmy się nie zabili.
Tak, tak, nie możemy, nie możemy. Jak jesteś blisko, to ja nie używam w ogóle, nie klikam. Bo jesteś... Jaka cisza, patrz. Nie ma nikogo.
Nie wiem, czy tędy. Nie wiem, czy tędy.
Można, można tędy.
Ej, na pewno dobrze my idziemy?
Poczekaj.
Na pewno.
Idę naokoło.
Ej, wy na dół zeszliście?
Drabina!
Nie.
Drabina!
O nie, po drabinie to będzie lipa.
Jak zejść? Jak zejść po tej drabinie? Nie, nie schodzę, nie, mam to gdzieś. Bo ja spadnę. Dobra, skaczemy tu.
Helikopter głupi.
Chodźcie za mną po dachach! Parkurzyści! O kurde.
Po dachach?
Gdzie wy jesteście?
Po dachach.
Tu.
Tu niżej. Tu można zejść, zobacz.
Hop! Parkour!
Patrz na to.
Parkour! Ej!
A, no ja się tu kampię, ja już nie wychodzę.
Co? Musimy stąd uciec, Palion.
Ale stary. Ej, radiowóz jest!
<laughs> O kurde, uwaga, uwaga, uwaga!
Ej, dawajcie radiowozem!
Tu jest dużo policji, tu jest dużo policji. O kurde, o kurde.
Kto prowadzi?
Czekaj. Nie wiem, gdzie jest wyjście.
Ten radiowóz ma flaka.
Nie, nie wsiadajcie, w radiowozie będzie tragedia.
Nie!
No nie wytrzymam!
Nie wierzę!
Czemu ty do mnie wchodzisz non stop?
<laughs> Nie wierzę.
Stałem w miejscu!
Mówię, jak jesteśmy blisko, to nie można to. No i fajna ucieczka, no i został tylko ja i Leonidas, moi drodzy.
No niestety.
Olek, to czekaj!
Olek zostaje w więzieniu.
Czekaj, Olek, jako podwózka gdzieś z tyłu.
Okej.
O kurde. Idą do nas, FBI, FBI. Dobra. Dobra, nie ma nikogo chyba. Dobra, Leonidas, chodź, żebyś nie zginął.
Uważaj.
O kurde. O kurde. Jest tu... O kurde, typy.
Jak coś?
Więcej ich, więcej ich.
Srebrny Civic!
Oła, dostaję, dostaję, nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd. O, cofka, muszę się cofnąć. Czekaj, czekaj.
Ja też dostaję.
O kurde, lecznicze, lekarstwo. Pancerz. Oła, skąd? Nie! Ja cię kręcę. A bo z tego! Oni schodzą z lin!
No schodzą, schodzą.
Kurde, helikoptery trzeba zniszczyć.
Ale one cały czas się na nowo respią, to nie ma sensu.
Nie, nie mogę, zginę. Kitram się. No, spadnij! Leci, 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 dobra.
Co robimy, Palion?
Czekaj.
Musimy chyba wsiąść do tego auta.
Pancerz, amunicja, nie amunicja, przekąski. Dobra, uleczyłem się, jestem żywy, żyję, jest git. Dobra, lecimy, biegniemy, biegniemy, Leonidas. Olek tam czeka na nas. Dobra. Gdzie jeszcze? O kurde, więcej ludzi, więcej ludzi. Więcej policji leci, dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Rura, rura, chodź tu.
Wychodzimy!
Idziemy! Olek! Co ty masz za auto, Olek?
Co to jest?
No co? Mamy uciec!
Co to jest za auto? Ej, helikopter.
Szybko!
Czekaj, rozwalmy je, rozwalmy je, rozwalmy je.
No ale tu jest za dużo, musisz wsiąść, ej!
Dobra, wsiadam.
Wsiadaj, bo przedziurawią!
Co to jest za auto, Olek?
No Toyota Civic! Z 84!
<laughs> Uciekamy, uciekamy z
Srebrna strzała!
Na Uberze nigdy tym nie jechałeś, Palion!
więzienia. Nie, nie, to jest tragedia. Dobra, dobra, spadamy.
Dobra, jak uciekać, to z klasą, tak?
Spadamy, spadamy, spadamy. Dobra.
Tylko powiem wam tak. Najgorszego kierowcę sobie wybraliście chyba do ucieczki.
Ej, przypałek wypadł. Przejęliśmy to, przejęliśmy to.
Myślisz, że zwiemy?
O, helikopter spada. 5 gwiazdek. <laughs>
Ja nie mogę, ale patrzcie, uciekają.
5 gwiazdek i Civiciem uciekamy!
O kurde!
O!
Nie no dobra, Olek, ty nie umiesz jeździć.
Stary, to była eliminacja policjanta! To było zamierzone.
O nie, policjant jedzie, dobra. Nie, no musimy...
O nie, SWAT przed nami, SWAT przed nami, SWAT przed nami!
Ej, weźmy to auto! Porwijmy to auto.
SWATA?
Ale ono ma szyby, to nic nie da, jedź!
Aha.
O, jest wolniejsze.
Nie da się tego przebić. Dobra, spadamy.
Uuu, czołowa.
Nie, Olek! Dawaj w góry, dawaj w góry, dawaj w góry.
No spoko. W górę, w górę, ale to pod górkę nie wiedzie!
Tak. Ej, na lotnisko musimy jechać. Na lotnisko...
Ale które?
Musimy się cofnąć.
Nie, no możemy jechać do Los Santos.
Dobra.
To jest za daleko.
Ale my mamy za słabego kierowcę.
Dawaj, dawaj.
What?
Olek!
Nie, no Olek, no.
Nie wierzę.
O, aresztują nas!
No
Nie, no, nie, no on nie umie
Wsadzą was do kicia znowu!
Olek!
jeździć!
Nie wierzę.
Nie stresujcie mnie!
No co ty robisz?
Pierwsza moja ucieczka w życiu!
Dawaj na prawo, dawaj na prawo.
Czekaj!
Kurde, no przecież to jest nie do...
Dobra, ja już nie mam pancerza, ostatni.
Zestresowaliście mnie!
O, przecież jak ty jeździsz?
No ale ja nigdy przed policją nie uciekałem!
Kurde, jak ich zrzucić? Nie mogę trafić z tego małego pistoleciku tam. Ja cię kręcę, ta ucieczka z więzienia to jest jakaś przesada.
2 kilometry do celu. O nie!
Kurde, nie ma opony, nie ma opony.
Opona poszła!
Ja nie mogę, 2 kilometry tak.
O nie, co tu, co?
3 helikoptery nas gonią.
O shit!
O, leci. O kurde, uwaga. Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Luz jest, luz jest.
Ty!
FBI nas goni.
Mietek trochę tam postuka i karoseria jak nówka.
Tu jest typek, tu jest typek. Strzelamy, strzelamy do nich. Leci, helikopter spada.
Dobra, przez pustynię czy drogą jedziemy?
Dawaj, nawalamy w te helikoptery. Spada kolejny.
Leży.
Zmyłka! O,
Nie no, Olek, no.
Co to za zmyłka? Dobra, pancerz, bo ja
a dla nich, bo myśleli, że w poślizg wpadliśmy, a my tu wykontrowałem.
nie czuję się bezpieczny tutaj. Kurde, nad nami są, no.
Stary, jest safe. Jest git.
Dobra, nara. Gdzie jeszcze helikopter?
Wyskok.
Gdzie jeszcze jest helikopter? Dobra, klasa, klasa światowa.
Jest dobrze.
Ej, trochę spokojniej jest. A nie, jednak nie, gonią nas cały czas.
Nie no,
Wow!
<laughs> Nie
Olek!
No stary, opon nie mam!
wierzę.
Pękają!
<laughs>
Ale tu będzie, ale będzie czuwa.
Kurde, ile tu jest ludzi.
Ja nie mogę. O nie, ej, stary.
I leci helikopter, dobra, strzelam w niego.
Ej!
No ile to ma życia ten helikopter już?
Samolot czy helikopter?
Helikopter.
Co?
Dobra, ja prowadzę.
Nie, samolot, samolot, lepiej.
No człowieku!
No kurde, ale nie wiem, czy ono jest na tyle osób!
Nie wiem! Zginę! Zginę, zginę, wsiadajcie! Jest czy nie?
On jest na dwie osoby.
Ej, a ja? A ja?
Jest, jest, jest!
Jestem, Fruń!
Jesteś, jesteś.
No nie da się, bo musi się odpalić!
No fruń!
<laughs> O kurde, ile ludzi jest!
Fruń! No leć!
No wiesz, jak on się długo zbiera, przysięgam, że się szybciej nie da.
Nie!
Ej, zaraz będzie nam się palić, zaraz będzie się...
Nie, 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 luz, luz, luz.
Zdrowie, amunicja, pancerz. Ja już nie mam pancerzy, nie?
Przekąski.
Przekąski, przekąski, zdrowie, amunicja.
Pancerz.
Nawalajcie!
Dobra, czekaj, daj mi zjeść.
Nie da się strzelać z tego!
Dobra.
Wybuchniemy.
Gdzie jest? Gdzie oni są?
Gdzie mam lecieć? Gdzie mam lecieć?
No stary, uciec przed policją masz.
Tak, musimy uciec przed policją, to jest nasz cel. Cel życiowy.
Zdrowie, amunicja, pancerz, nie ma. Przekąski.
Pod nami.
<laughs> Nie ma. <laughs>
Tym samolotem możemy trochę wyżej podlecieć, bo chyba helikoptery tak wysoko nie lecą, nie?
Ta, tym samolotem wyżej.
No, opa jak leci,
Ej,
Dobra, patrzcie, beczka.
zobacz.
Leon, beczka, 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 beczka.
Nie, nie,
Beczka? No jest.
Ty, jest
nie, przeciążenie!
Nie wybuchniemy?
No wybuchnie.
Nie, nie. O kurde, o kurde!
Co się stało?
<laughs>
No bo na dół mi spadało.
Ej!
No lepiej nie. O, uciekamy, patrz. Ale klasunia.
Nie gadaj, że to będzie najłatwiejsza ucieczka w moim życiu z więzienia.
Jaka klasunia, ty.
Zżygam cię.
Jaka klasunia, gdzie uciekamy?
Przestań.
Może lecimy nad więzienie. <laughs> Gdzie jest więzienie?
<laughs> Za nami.
Co nami?
Za nami? A, widzę je, no. Dobra, wymyśliliśmy pomysł, musimy dolecieć na górę Chiliad, bo tam czekają na nas motory i będziemy uciekać motorami, tylko że jak spadniemy z motoru, to ja nie wiem. No ale na...
Ty!
Co?
Co z tą policją jest nie tak?
Ej, uciekamy, no bo to policja jest... O, leci, patrz, helikopter obok nas.
Nie.
Kurde, pokaż się!
Ej, czemu w niego wleciałeś?
Helikopter! Nie! O kurde!
No nie w niego, luzuj, luzuj.
Ale blisko.
Ale przecież zgubiliśmy już policję, po co tam się pokazałeś?
No już było tak blisko, Leonidas!
No co no?
Tak blisko było. Ej, jaka noc. Nic nie widzę.
Ty.
Jest za nami, jest za nami.
Piękne, piękne Los Santos.
Taratata.
Ty, Paweł, F, V, V, V kliknij.
<laughs> Czemu?
Kliknij.
<laughs>
<laughs>
Ja się wystraszyłem, nie? Ale on wygląda jak gangster jakiś.
No bo jestem gangsterem.
<laughs> On wygląda jak gangster, a...
Dobra, powiedzcie mi, jak ja mam wylądować na górze Chiliad?
No nie wylądujesz, będziemy musieli...
Dobra, wyląduję, zaufaj mi, zaufaj mi.
Nie, nie wylądujesz.
Nie, proszę, zaufaj mi, proszę.
No nie ma bata!
Ej, dawaj.
Wyląduję!
Ten, spadochron!
Dawaj.
Nie, żaden spadochron, masz mi zaufać.
Strzelam do policji.
No nie, po co już zgubiliśmy ją?
No ale ona i tak podleciała do nas.
Ląduję. Uwaga, uwaga, podchodzimy do
Nie!
O nie, to
lądowania.
Nie, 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 proszę.
nie wyjdzie, to nie wyjdzie, to nie wyjdzie, to
Wiesz,
No.
nie wyjdzie.
że jak to wybuchnie, to jest koniec.
Dobra, ale wiesz, że nie wybuchnie.
Spadochron, nie da rady, nie da rady, nie da rady, nie!
Nie! Debil.
No.
Jesteśmy na górze Chiliad, nie?
Ty!
Ej, jest samolot, ej, patrzcie, helikopter, dawajcie, nawalajcie do niego.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? O! No tak troszkę uciekliśmy policji, ale nie tak jak chcieliśmy, nie?
O! Goni mnie, goni, strzelajcie do ze snajperki.
Strzelam, strzelam. O kurde.
Ze snajpy.
O kurde!
Ej, ale mówiłem, że wyląduje, tak?
<laughs>
No świetnie, patent samolotu.
<laughs>
Ej, to wygląda jak Titanic, ale na górze po prostu. Katastrofa lotnicza Leonidasa.
Ej, dobra, czekajcie. Gdzie?
Tylko...
Ej, chwila, ale tu były motory, a ich nie ma.
Jak nie ma, przynajmniej przygotować dla nas.
Mieli przygotować motory. Zostaliśmy wystawieni!
I co teraz?
Nie przygotowali dla nas motorów, nie wierzę. Dobra, dzwonimy po te motory, no. To, że mamy oszukane dwie gwiazdki mniej, to nie oznacza, że nie uciekamy.
Dobra, no uciekamy, no przecież dalej trzeba uciec, nie?
<laughs>
Ej, helikopter, helikopter!
To jest dalej ucieczka. To jest dalej ucieczka z więzienia, rozumiecie?
Gdzie?
Czekaj, czekaj, tu, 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 nawalajcie, żeby były gwiazdki.
<laughs> Dobra, i
Ej no!
O, mam.
musimy, widzowie, skoczyć z... Musimy skoczyć ze spadochronem, ty. No nie mogę go trafić, trafiam. Zniweluję go.
Gdzie wy go widzicie?
Zniszczę go. Ładuj to, ładuj
Ja też nawalam.
No tam.
to, ładuj to, ładuj to. Leci.
O, poszedł, poszedł, poszedł.
Leci, leci.
Jak ty tu wszedłeś?
Leci.
Tu po tym.
Co on robi, ten helikopter? Ty latał w miejscu. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
Poleciał. Co ty chcesz zrobić?
Robimy rozróbę. Dobra, musimy tu zeskoczyć. O kurde.
Na co?
Bo tam chciałem skoczyć. No nie możemy tu, musimy niżej. Musimy zejść. Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra. No, no, no.
Przecież stąd możesz wyskoczyć, czemu nie? O, spadłem prawie!
O kurde. Ej, robimy taką akcję, bo zawsze jak było więzienie, to była ucieczka z więzienia.
No.
A my może tam wróćmy.
Helikopter.
Ała.
Może tam wróćmy.
Ty jesteś normalny?
Dam radę? Czemu nie?
Do więzienia chcesz wracać, gdzie po co z niego się ucieka?
Czemu nie? Chodźcie, chodźcie za mną. Jazda. Jazda, robimy skok ze spadochronem.
Za mną?
No.
Ja cię kręcę, ale dym.
O nie. Padłem.
<laughs>
Dobra, dobra, czekaj. No tu...
O!
Co?
Nic.
Nic.
Nie wierzę, patrz jak on tam spada.
Ale jestem, jestem, jestem.
Czekaj, Olek, nie rób mi nic, proszę.
No to wyskocz.
Proszę, nie rób mi nic, proszę.
No wyskocz!
My wracamy do więzienia, rozumiesz? Fuck, jest misja.
O.
Rozumiecie mnie?
O.
<laughs> Musimy stąd wlecieć do więzienia. Wracamy do paki.
Jezu! Nie strasz, nie rób!
Dobra, leć, kurde.
Za nasze wszystkie złe czyny, widzowie, wracamy do więzienia.
Ała!
Jazda!
<laughs>
Ej, nie mam spadochronu! Nie mam spadochronu! No nie!
Ja nie mogę, Leon! Ale żeś dał czadu!
No nie wytrzymam. Ej, gdzie tu jest spadochron?
Ja nie mogę, bolowy spadochron. Jest tam!
Ej, a jest tu gdzieś spadochron?
Jest, on
Jest!
O, jest, jest, jest.
jest tam. Dobra, ej, gdzie jest to więzienie?
No przed nami!
Czemu ja tak? Czemu ty jesteś tak wyżej ode mnie? Jak ty to robisz?
No bo od razu otworzyłem i shifta klikaj.
Ej, nie, dobra, tak serio, gdzie jest spadochron?
Aha!
No jest tam na mapie zaznaczony.
Shifta klikaj. Ej, nie widzę więzienia, tam gdzieś jest.
Nie no, nie widzę, nie ma spadochronu.
Chyba. A widzę więzienie, widzę więzienie. Ej, jesteśmy w stanie tam dolecieć.
Ej, nie widzę spadochronu.
Myślisz?
No, ale potrwa to 5 lat.
Jak nie widzisz spadochronu?
Ten na mapie to nie jest, żeby podnieść spadochron.
A.
No. No nieźle. No i co teraz?
<laughs> No to my wracamy.
Mam czadersko.
<laughs> Ale wiesz, że poinformujemy policję, gdzie jesteś.
<laughs>
Nie.
No.
Tak. Chcesz się sprzedać na mojego brata? Ja też.
Jak to jest daleko, ale ty jesteś blisko już tam.
No. Co ci powiedzieć mogę?
Nawet nad wodą jeszcze nie jestem, widzowie, to jest...
A! Ja jeszcze trzymam S. Tylko nie wiem, czy to słusznie, czy nie.
Ja też je trzymam, no, też je trzymam.
A, to git.
A ty spadasz, co ty tak nisko?
Właśnie wiem, dlatego nie wiem, czy dobrze, że trzymam te S, ale jest jak ty trzymasz S?
No tak, trzymaj jest, trzymaj jest.
No to ja też trzymam S, jak ty trzymasz S.
Ty spadasz!
No wiem!
Czemu?
Nie wiem, za ciężką... Tyłek mam za ciężki.
Co ty robisz?
Ale jak ty tak w górze?
No trzymam shift jest.
No shift S też trzymam.
Ej, spycha, to wiatr halny.
Ej, nie no.
Ja do was lecę.
Co ty gadasz?
Jak?
No.
Gdzie?
No, lecę.
Jesteś za nami?
Musiałem rozpocząć... Ta, ale musiałem rozpocząć jakieś wydarzenie.
Czemu ja nie widzę, jak ty tam jesteś?
Bo ja jestem mega daleko.
Ale ty... Widzielibyśmy ten spadochron, czy nie?
Nie no, mój na pewno nie.
Ej!
Co?
Nie strzelaj do mnie!
<laughs> Ała, nie strzelaj, mój spada!
No właśnie, no właśnie.
Przedziurawisz mi go!
No, ej, serio dolecimy do tego więzienia. Jestem mega blisko.
Tylko ja się martwię o jedno, że jak nas jest dwóch, to sobie nie damy rady.
Co?
Ale ja do was dolecę, tylko opóźniony.
No Leon. Ej, serio, no nie wczytuje się Leonidas za nami.
<laughs>
Jezu, jak daleko to jest.
Takich jak nas dwóch, nigdy nie znajdziesz.
A ty też nas nie widzisz, nie?
Nie, ale to jest tak daleko.
Ej no!
No, to nie rób tak.
Buraku ty!
Nie! <gasps> Nie rób tak, bo przedziurawisz.
Człowieku.
Dwie kulki to jeszcze nic, ale trzecia to jest tragedia.
Ty, ja tam dolecę. Ja tam dolecę bez problemu.
No ja też, ja jestem blisko.
Ja jestem bliżej.
Ja cię kręcę, przelecieliśmy pół mapy na spadochronie.
Ty, ale jakim cudem i byliśmy obok siebie i nagle jesteś ty dalej?
Ale jazda, jeszcze nigdy tak nie robiłem. Nie wiem, ale lecę. Już nie sięgam. Czemu ty jesteś tak szybko lecisz tam?
No nie wiem.
Ja nie wiem.
Shift jest.
Ale ja bym przeleciał nawet te więzienie. Ja mogę przelecieć te więzienie. A gdzie jest Leonidas?
<laughs> No to dawaj.
No daleko.
A ty jesteś
<laughs>
Nad rzeką!
nad wodą chociaż?
Ta, nad wodą, nad wodą.
A, ale to cię nie widzę jeszcze. Ja cię kręcę.
Tylko że on jest na początku wody.
Wparujemy tu, wparujemy, widzowie. Druga ucieczka z więzienia. Nie, my się damy w sidła policji, widzowie, bo popełniliśmy jakieś przestępstwa, my pójdziemy do więzienia, odbębnimy na naszą karę.
Dobra, lecimy w dół.
Ej, możemy już w dół, no.
Ja cię kręcę, ale jazda, ty.
Wii!
Lecimy z najwyższej góry w GTA, wlatujemy do więzienia. Z powrotem.
Ej, gram w tą grę tyle lat, a nigdy tego nie zrobiłem.
To jest jakaś abstrakcja, że byliśmy w więzieniu, żeby z niego uciec. Polecieliśmy na górę, gdzie zginęliśmy w wypadku lotniczym, ale jednak się wskrzesiliśmy i przeżyliśmy. I teraz lecimy ze spadochronem z powrotem do więzienia.
Ty, może nas lepiej teraz potraktują.
No mam nadzieję.
Skoro dobrowolnie wracamy.
Ale jest noc, może być gorzej i ciężej. Ja ląduję...
O nie, już mnie gonią.
O nie, już mam Leon!
Już!
Gdzie ty jesteś? Ja cię potrzebuję!
No panowie, jeszcze trochę.
Na jaki ty dach wylądowałeś, Palion?
O kurde, położyłem się. Co?
Czemu nie na tym sam?
No na tym samym jestem, co byłem.
Ale nie na tym, co ja!
Ej, tu jest stoi policjant przede mną! I tam też, i tam też.
Panowie, mam lepszy pomysł.
O kurde.
Biorę helikopter, lecę po was i spadamy stąd.
O kurde, strzela do mnie! Strzelają! Ej, ja nie mam życia. Ja nie mam...
Robimy tak! Biorę helikopter, lecę po was, lecimy na lotnisko Los Santos, bierzemy prywatny odrzutowiec i na Hawaje!
O kurde. Potrzebuję pomocy!
Nie.
Stary, ty jesteś gdzieś dalej ode mnie!
Potrzebuję pomocy, nic nie widzę. Nie jestem w stanie helikoptera zrzucić.
Wow.
Dobra, leci.
Ej, a na trybie fabularnym jest ta wyspa, czy nie? Ta wiecie.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Dobra, biorę helikopter.
Dobra, lecę, lecę, atakuję. Dobra, gdzie są jeszcze policjanci? Kurde, znowu kolejny helikopter.
Jestem pod tobą, Palion, złaź z góry!
No idę, idę, idę. A gdzie jest Leon?
No, biorę helikopter.
Aha, dobra, czyli ty Dobra, Leon, tak, tak, kolejna ucieczka z więzienia, podoba mi się to.
Leon po nas przyleci i nas odbierze stąd.
I lecimy na lotnisko po prywatny odrzutowiec.
Tak, Dobra, kocham uciekać z więzienia. Kolejny helikopter!
Dobra, bądźcie na placu, bądźcie na placu!
Jesteśmy!
Dobra, lecę!
Dobra, zniszczony.
Ty, ale żebyśmy w Leona nie strzelili. <laughs>
Ej, właśnie, Leon, weź jak coś to mów, nie?
Lecę, lecę, jestem, jestem, no ja już jestem, ja już jestem, ja już jestem.
Bo
Dobra, ląduję.
ja widzę helikopter, to ja strzelam.
Uwaga, lądujemy, lądujemy, lądujemy! To ja!
Helikopter! To nie... Co?
Nad wami, nad wami.
Nie, to nie ty.
Policja!
Dawać.
O, to ty!
O kurde, ludzie!
Ty! Tak jeszcze Nie!
Lub pełno ludzi, pełno ludzi, pełno ludzi.
Ej, bo zaraz wybuchnę.
Strzelają do mnie,
Szybko, bo to wybuchnie!
Ole, no Palion!
strzelają do mnie.
No Palion!
Idę! No dobra, tylko...
Trollu!
No szybko, bo wybuchnie!
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No tu, no tu!
Zginę! To ląduj!
No lądownie!
No jestem przecież, ty jesteś jakiś ślepy?
No ciemny, masz czarny helikopter, nie widać nic tej nocy. Ej, zginę, zginę. Zdrowie, amunicja, pancerz.
Nie zginiesz, nie na mojej warcie.
Leży, żyję, żyję.
O kurde.
Przekąski.
Ej, no walcie do nich, przecież ja się palę!
Nie! Nie, nie, ta ucieczka z więzienia jest o wiele trudniejsza niż była. Dobra, żyjemy?
A ja mam spadochron?
Przeżyliśmy?
Nie mam.
A ja mam.
Przeżyliśmy czy nie?
No musimy najpierw dolecieć, żeby się dowiedzieć, czy przeżyliśmy.
Widzowie, kocham uciekać z więzienia, gwiazda rock'n'roll, yeah!
<laughs> Rock and roll.
Tak jest, rock'n'roll, powiedz to Leon, rock'n'roll.
Rock and roll!
I pokaż palcami w prawdziwym życiu rock'n'roll, gwiazda rocka.
Rock and roll!
<laughs>
Serio pokazałeś?
Chciałbym.
Tak.
<laughs> Ale cringe. <laughs>
<laughs> Ja też pokazałem. Chciałem to widzieć.
Jaki cringe.
Zrób to, Olek. Zrób to jeszcze na kolanach, zejdź z krzesła i na kolana jeszcze i wiesz.
No dobra, zrobił. No,
O.
Taki wślizg zrób taki rock and roll.
chciałbyś. No. Wiesz... <laughs>
Już taki rock and roll. Widzowie, wszyscy teraz co robicie? Wszyscy robicie rock and rolla, nie? Przed telefonami, komputerami i telewizorami. Wszyscy robicie teraz rock and rolla. Co, uciekliśmy?
Tak. Nie.
Ale łatwo.
Jak łatwo jeszcze nas gonią.
Widzowie, uciekliśmy w ciągu 24 godzin dwa razy z więzienia. Czy uciec z więzienia jest tak ciężko? Jak coś, to zadzwoń do Leonidasa.
Jeszcze nie uciekliśmy.
Aha.
Jeszcze może nas rozbić.
Musimy wziąć prywatny odrzutowiec.
Aha, taka misja, że złożona.
No tak, bo musimy
Mhm.
Fajnie.
uciec prywatnym jetem.
Podoba mi się przygoda. O kurde, ile policji pod nami. Ja nie mogę.
Stary, jesteśmy najbardziej poszukiwani przestępcami teraz.
Prywatny jet, gdzie jest prywatny jet?
No na lotnisku.
A będzie tam?
Aha, aha. No to pięknie.
Dobra, ale jak nie będzie, no to spadamy tym helikopterem rozbitym.
Pięknie, pięknie. Nie, na pewno nie.
A wyskakujemy czy lądujemy?
Nie no, ja nie mam spadochrona!
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, widzę, Leon skoczył se z góry bez spadochronu i się toczył.
Dobra, czekajcie.
Co ty robisz?
Sprawdźcie, czy jest prywatny odrzutowiec.
No dobra, no najpierw tam podoleć, nie?
Dobra, jest czy nie? Tu powinien być.
Sprawdź, no nie widać jeszcze przecież.
Nic mi się nie ładuje.
A, w hangarze, w hangarze!
W hangarze, w hangarze, w hangarze. Prywatny odrzutowiec, jak...
Jest?
Nie ma.
Nie widzę, nie ma.
Nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma.
Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Stary, miałeś kupić.
No to dawaj Titanem.
Nie.
Nie, jaki Titan?
Jak nie?
Lecimy helikopterem.
No nie!
Apex Legends.
Dobra, zaufaj mi.
Helikopterem.
Haha.
<laughs> Helikopterem.
Widzieliście kiedyś rekiny w tej grze?
No, nie.
Ja też.
Ja nie.
Co ty robisz?
A są?
Jak daleko dolecimy?
Co ty robisz?
Co? No spadam stąd, nie? Chyba nie chcesz być w Los Santos, tutaj jesteśmy poszukiwani.
Tak jest, widzowie! Zwyciężyliśmy! Podwójna ucieczka z więzienia, ucieczka przed policją, drugi raz skok z góry, śmierć przyjaciela, rozbicie samolotu.
Ej, co ty robisz?
O, ja nie mogę. Chyba nie przeżyjemy tego, widzowie, już nigdy więcej. Mam nóż! O, mam nóż! Mam nóż!
Spadaj!
To ja tylko przeżyję!
Nie, ja też mam nóż, dobra, no to patrz, no patrz.
Ja tylko przeżyję.
Chodź Olek, chodź Olek, dawaj Olka.
No nie!
Tonę, tonę.
Olek umarł, utopił się.
Tonę! Gdzie jesteś? Ła, tonę! Ła!
No nie.
Leonidas cię dźga i wygrał odcinek.